246 potwierdzonych zakażeń koronawirusem w Polsce. Taki stan obowiązywał na godzinę 8 rano 18 marca. Sytuacja jest jednak rozwojowa, dlatego warto pamiętać o środkach ostrożności, które należy zachować, aby spowolnić rozprzestrzenianie choroby. Sylwia Rzeczewska, witam Państwa. Oto skrót tematów dzisiejszego odcinka. Akcja Zostań w domu dotarła do Wąbrzeźna.
Z domu wychodzić tylko w sytuacjach nagłych, potrzebnych.
Regulowanie opłat w urzędach.
Terminy będą od tego momentu zupełnie inaczej liczone.
Unikajmy skupisk ludzi, Dom Kultury i biblioteka zamknięte. PIT złóż przez internet. 50 lat w związku małżeńskim. Nowe chodniki przy przedszkolu.
Byśmy też powrócili do tego modelu przyjmowania komunii duchowej.
Temat koronawirusa zdecydowanie będzie dominował w najnowszym wydaniu Wiadomości, podobnie w propozycjach programowych. Aktualną sytuację z terenu miasta i powiatu przybliżymy w rozmowach z burmistrzem i starostą. Choć aktualnie jest zamknięta z powodu zagrożenia wybuchu epidemii, w ostatnim roku odnotowała wzrost czytelnictwa. Dziś także rozmowa z dyrektorką biblioteki. Serwis informacyjny zaczynamy od akcji, do której przyłącza się coraz więcej osób. My również apelujemy do wąbrzeźnian, aby zostali w domach.